Witam Was, kochani, teraz w tej błogosławionej chwili. Teraz, słowo teraz jest błogosławieństwem, ponieważ teraz mówi nam, że nie ma przeszłości, nie ma przyszłości, istnieje wieczne teraz. I tej teraźniejszości, każdej chwili w życiu, każdy z nas może nadać wartość. Teraz jest okazja zostawić za sobą stary świat i już tworzyć nowy świat, taki, jaki my uznajemy za zdrowy, normalny świat, w jakim my chcielibyśmy żyć, w jakim my chcielibyśmy mieć dzieci, kto chce mieć dzieci i wnuki. Przy okazji, bo z dzieci zawsze są wnuki przeważnie, co wiem z doświadczenia. I teraz właśnie jest okazja zacząć tworzyć, a to znaczy, że nie będziemy tworzyć to, co się nam podoba jako ludzie, bo znowu powstanie to, co było. Teraz pozwolimy Stwórcy tworzyć przez nas. Trzeba się po prostu teraz zgłosić do Stwórcy w sobie, w naszym wnętrzu. Jestem gotowy, jestem gotowa teraz pozwolić Tobie tworzyć przeze mnie. Chcę służyć pozytywnym falom życia. Chcę służyć światłu. Chcę służyć zdrowiu. Utożsamiam się ze światłem, ze zdrowiem, z miłością, z boską twórczością. Biorę na siebie teraz odpowiedzialność za świat, który będę tworzyć. Teraz. To słowo niesie w sobie w gruncie rzeczy pewien stan świadomości, bo świadomością jest wszystko. Świadomość pulsuje, promieniuje, a wszystko jest promieniowaniem. Nawet materia jest zgęszczonym promieniowaniem. Bez promieniowania nic by się nie zgęściło, nic by nie było, nie można by skupić atomów. Wprawdzie byli tacy mędrcy, że uczyli nas, że to jest odwrotnie. Najpierw była materia, później było promieniowanie, a na końcu mamy cudowny świat, jaki w tej chwili na naszych oczach się rozsypuje, dzięki Bogu.
I ustępuje na miejsce, na nowy świat. Ten nowy świat my wszyscy niesiemy w sobie. Wszyscy, to znaczy ci, którzy chcieliby, żeby już więcej tego nie było, co było do tej pory. Łącznie z kolonizacją, łącznie z inkwizycją, łącznie z dżihadem, łącznie z wojną pierwszą, drugą, trzecią, stuletnią, trzydziestoletnią. To wszystko jest ciągle ta sama wojna. Ciemność chce wymusić na światło, żeby się cofnęło, co jest sprzeczne z boskim prawem. Światło w ciemności po prostu świeci i płynie. Ciemność nie ma szans, jak cofnąć się lub wpuścić światło w siebie. Tak było, tak jest teraz i nie może być inaczej w przyszłości. Jeżeli ktoś chce szukać sprawiedliwości w niesprawiedliwości boskiej, ma prawo. Do tej pory jeszcze nikt tego nie odnalazł we wszechświecie i dlatego to się wali w tej chwili. Ale teraz, kochani, wali się nie tylko tu na materii, wali się w astralu, bo stamtąd idzie, nazwijmy to, zła inspiracja. To stamtąd schodziły i schodzą jeszcze na ziemię obciążone mocno żądzą władzy istoty. I to nie jest istotne, czy to są gady, czy to są płazy, czy to są stokrotki, jakbyśmy tego nie nazwali, albo jakiś naród rzekomo, wiemy o kim mówimy, tu jest taki naród na ziemi, który jest winien temu, że rozsiał wirusy i jest właśnie pandemia. Tymczasem się okazało, że ten naród sam w tej chwili o mało nie zginął, więc to nie jest tak. Są we wszechświecie istoty upadłe, które same sobie zbudowały taki los, i są istoty, które nie upadły, bo nie czuły potrzeby, żeby obsunąć się w rozwoju. Możemy pomagać tym istotom i nawoływać je teraz. Chodźcie z nami, wracajcie z powrotem do domu, do świadomości, do światła. Większość tych upadłych istot tego nie potrafi lub nie życzy sobie. Niech zostaną na drabinie ewolucji tam, gdzie obsunęli się. Nie wleczmy ich ze sobą do raju. Nie ciągnijmy ich do nieba, bo niebo nie potrzebuje czegoś takiego. Niebo potrzebuje tylko świadomych istot, które świadomie będą wracać. I każdy z tych demonów upadłych w swoim czasie, we właściwym miejscu, dojdzie do wniosku: dość, wracam, bo nie będzie miał dokąd wrócić. To jest ta droga.
Nie zbawiamy nikogo, nie wleczymy, nie wleczymy nikogo za sobą, nie odganiamy nikogo, precz ode mnie szatanie, wręcz przeciwnie, chodź za mną. Teraz to wszystko się dzieje. Ja nie będę mówić o tym, co dzieje się w świecie polityki na świecie. Totalny rozpad Watykanu, totalny rozpad Białego Domu, Niemcy. To wszystko się okazuje, że to iluzja była tylko na jakiś czas i w tej chwili to się pulweryzuje. Iluzja, która została stworzona na chwilę ze zgęszczonego światła. O czym ja tu mówię? To są dobre wieści. Dobre wieści. I teraz jest czas tworzyć nowy świat. Kto chce, oczywiście, będzie to robił z dobrej, nieprzymuszonej woli. Tu zadziała prawo. Podobne przyciąga do siebie podobne, równe do siebie przyciągnie równe. Razem będziemy się jednoczyć i ci, że się zjednoczą, będą budować. Ci, że zostaną nadal skłóceni, nic nie będą tworzyć i budować, bo do tej pory im się nic nie udało. Za naszymi plecami zostaną skłóceni judaiści, islamiści, chrześcijaniści, różni iści. To wszystko się rozsypuje. I kto nie zechce z nami wracać do światła, nie musi, bo ma wolny wybór, nie wolną wolę. Wolny wybór. Natomiast my, po tym, jak użyjemy wyboru, odzyskamy też boską wolę. Dlaczego? Ponieważ boska wola jest naszą wolą, bo Bóg działa poprzez nas, czy się nam to podoba, czy nie. Nam się podoba. I my, jako współtwórcy wszechświata, będziemy działać świadomie, tworzyć nowy świat. Nie tylko na ziemi, też po odejściu z ziemi w astralu. Bliskim ziemi astralu, piętro wyżej, piętro wyżej, aż dojdziemy do stanu świadomości, który miał Chrystus, żyjąc w Jezusie w Nazarecie. I ten Chrystus teraz powiedział, to nie dwa tysiące lat ziemskich temu, bo to jest nieistotne. Teraz powiedział, jeszcze większych czynów dokonacie niż ja dokonałem. Medytujcie o tym teraz. Co ja mogę jeszcze tutaj dokonać? Ja żyję z tym pytaniem już parę lat i dlatego mi się dobrze powodzi. Skąd ja wiem, że mi się dobrze powodzi? Nie choruję.
Jak człowiek choruje, to nie ma ochoty rozmyślać na temat tworzenia nowego świata. On myśli, jakby tu kupić tanio lekarstwa, niech będą nawet chemiczne. Człowiek chory staje w kolejce i się denerwuje, że musi czekać kilka miesięcy, a nawet pół roku na chemioterapię. Ale człowiek zdrowy nie rozmyśla na takie tematy. Człowiek zdrowy myśli, jak tu stworzyć nowy świat. Nie tylko na ziemi, która może lada chwila też się rozpuścić w boskim eterze. Teraz. Bo wszystko dzieje się teraz. Równolegle do siebie płyną różne tunele czasowe, różne fale czasowe, różne częstotliwości świadomości. Świadomość wiecznie płynie, bo świadomość jest miłością, miłość jest światłem. Wszystko jest jednym i tym samym w różnych częstotliwościach. To nie jest magia, to są dobre wieści na temat prawdy absolutnej. Taka jest prawda. To nie jest jakaś prawda, na temat której można dyskutować, dywagować, umówić się. To nie są prawdy polityczne, religijne, umowne prawdy. Są przecież różne umowne prawdy. Umawiamy się na przykład, że to dolar będzie, ta, albo marka, albo franki w szwajcarskim. Umawiamy się. My się nie umawiamy. My tworzymy świat dla upadłych i upadłi albo będą zamieszkiwać w naszym świecie na naszych warunkach, albo nie. Bo teraz się zaczyna nowa era. To nie są pogróżki. To jest propozycja do odrzucenia dla tych, którzy się nie zgadzają z życiem w świetle, w miłości, w harmonii, w jedności. Nie muszą, ale zostawiamy to za sobą. Świadomie. Nie dlatego, że ich nie kochamy. Właśnie dlatego, że kochamy ich. Niech sobie dają radę w życiu. Kiedyś wrócą do nieba na czworakach nawet. Albo w ciałach czworonożnych. Żarty żartami, każdy wybierze sobie swoją przyszłość teraz. My jesteśmy nosicielami przyszłości. My wnosimy w ten świat naszą atmosferę, atmosferę przyszłości. Tak jak będziemy odczuwać, tak będziemy myśleć. Jakie będą nasze myśli, takie będą nasze słowa, takie będą nasze wieści, takie będą nasze uczynki.
To nie jest jakiś program albo agenda. To jest po prostu zwykłe życie. Każdy z nas ma prawo żyć. Każdy z nas jest, jest formą życia i żyje w formie życia, wprawdzie zmutowanej, ale jednak to jest forma życia, którą my, jako duchy, ożywiamy od wewnątrz. Jak to jest możliwe? Jesteśmy nosicielami życia, w nas pulsuje życie, my pulsujemy w harmonii z życiem, które niesiemy w nas. Komórki naszego ciała odbierają to promieniowanie i nasz człowiek pulsuje w harmonii z całym wszechświatem. To są dobre wieści, to jest droga do zdrowia, to jest droga do harmonii. Kto nie wierzy, nie musi wierzyć. Kto wierzy, jeszcze nie wie, niech sprawdzi na sobie. Nie będzie musiał wierzyć, będzie praktykować na co dzień. Skąd będzie wiedział, że dobrze wybrał? Po samopoczuciu. Samopoczucie decyduje o tym, czy jestem zdrowy, czy nie. Zdrowia życzę wam wszystkim, zdrowych was widzę w przyszłości, która się zaczyna teraz. Do następnego razu, teraz, przed tą kamerą. A wy z drugiej strony. Ta kamera nas łączy. Do następnego razu.